Dziś sprawdzimy mieszkanie, które pierwotnie było wystawione za ponad siedemset tysięcy złotych, a finalna cena sprzedaży była nieco ponad sześćset tysięcy złotych. Z czego wynika tak duża zmiana? Czy to już jest koniec bańki na rynku nieruchomości, czy chodzi o coś więcej? Sprawdzimy cenę z raportu SonarHome, jaką możesz wykonać za darmo na sonarhome kropka p l z opinią agenta, który to mieszkanie sprzedał. Nazywam się Anton Bubiel i jestem współzałożycielem SonarHome, gdzie od ponad siedmiu lat pomagamy osobom takim jak Ty podjąć właściwą decyzję i zrealizować zakup lub sprzedaż mieszkania. Zapraszam. Mrocznie, ale przynajmniej czysto i nie śmierdzi.
Cześć, zapraszam.
Cześć. Jest z nami Ignacy Szwedziński z agencji Eteria Consulting. Ignacy, pokaż nam proszę to mieszkanie.
Mamy tutaj mieszkanie pięćdziesiąt trzy przecinek dwa metra kwadratowych przy ulicy Obozowej. Obecnie układ jest dwupokojowy, ale mamy tutaj bardzo wiele możliwości aranżacyjnych. Zaraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Jesteśmy w pierwszym pomieszczeniu. Myślę, że to będzie przeznaczone na salon. Można tutaj dowolnie manewrować ścianami, więc można połączyć ewentualnie z kuchnią, z przedpokojem. To wszystko zaraz zobaczymy.
No, widzę, że mieszkanie jest w standardzie do remontu, natomiast podłoga wydaje się mieć jakiś potencjał. Czy jest Twoim zdaniem do odratowania?
Ona wygląda na pozór bardzo dobrze, ponieważ jest drewniana. Jeszcze nasza ulubiona jodełka, tak więc to jest coś, co wszyscy lubią. Jednak po analizie specjalistów ona raczej do odratowania nie jest. Więc potrzebny tutaj jest generalny remont, to dotyczy wszystkich innych pomieszczeń.
Okej. Rozumiem.
Chodźmy teraz do kuchni, to pokażę, jakie tutaj mamy dalsze możliwości.
Jasne.
Tak jak widać, znajdujemy się w kuchni. Kuchnia jest dosyć spora, dodatkowo jest doświetlona, mamy duże okno. To też daje nam możliwość zrobienia na przykład w tym pomieszczeniu sypialni. I to jest jeden z pomysłów, który gdzieś tutaj można wykorzystać. Tak jak też widać, mamy tutaj pawlacz nad drzwiami oraz w innych miejscach w mieszkaniu też one się znajdują. Można je wykorzystać dalej, można je usunąć. To jest taka cecha charakterystyczna tego budownictwa. Tak więc to wszystko jest no, związane tutaj z latami pięćdziesiątymi, bo sam budynek też jest z pięćdziesiątego piątego roku.
A widzę, że na podłodze jest linoleum, natomiast jak żeśmy wchodzili tutaj, to tak jakby podłoga pracowała. O co chodzi?
Tak jest, tak jak, jak robimy jeden nawet krok, to czuć, że wszystko się porusza.
Tak.
Mamy tutaj oryginalne też deski, więc nawet nie jest parkiet, tylko mamy deski z pięćdziesiątych lat.
Okej, super.
Z takich ciekawostek jeszcze z lat pięćdziesiątych pod oknem była wcześniej zlokalizowana lodówka, tak? Czyli dużo głębsza szafka, która była po prostu chłodna. Ona wciąż jest, ona jest teraz delikatnie zamaskowana, ale to też klimat lat pięćdziesiątych, więc to wciąż jest tutaj obecne.
O wow. Ciekawe bardzo. Super.
Chodźmy zobaczyć kolejne pomieszczenie, czyli sypialnię.
Chodźmy.
No i mamy drugie pomieszczenie, docelowo najprawdopodobniej sypialnia. Ona jest dosyć duża, więc możliwe też jest różne ułożenie, tak? Łóżko nawet king size wejdzie nam tutaj w poprzek, wzdłuż, tak jakbyśmy dowolnie chcieli. Dodatkowo za mną może być nawet zrobiona garderoba. Dowolność całkowita.
Bardzo w ogóle wysokie te pomieszczenia.
Tak, to też miałem powiedzieć na samym początku. Mamy tutaj dwa osiemdziesiąt, tak? Więc po pierwsze wszystkie pomieszczenia wydają się bardziej przestronne, a dodatkowo na przykład w przypadku zabudowy szaf, tak, czy jakiejś innej, no to jest dużo przestrzeni do wykorzystania. I to jest, myślę, że jeden z większych atutów tego mieszkania.
Mhm.
Tak? To, że po pierwsze jest do remontu, czyli do aranżacji swojej własnej całkowitej, a po drugie ta wysokość.
Zdecydowanie. Tutaj akurat wydaje się, że jakby ktoś chciał zostawić tą podłogę, to by się nadawała, no ale elektryka do wymiany.
Tak jak wspomniałem, mieszkanie jest do generalnego remontu. Tak? Tu nawet jak widzisz, mamy jedno gniazdko tutaj, drugie jest za mną, więc na dwóch gniazdkach ciężko operować, więc elektryka jest, jest do wymiany. Przy czym no, trzeba pamiętać, że wymiana elektryki to nie jest w ogóle problem. Nawet w mieszkaniu, które jest gdzieś stosunkowo wykończone, wymiana elektryki nie stanowi problemu i nie stanowi dużych kosztów. To jest tylko i wyłącznie bruzdowanie w ścianach, położenie nowych kabli, a możemy dopasować całe pomieszczenie według naszych potrzeb. Tak? Każdy na przykład woli mieć, nie wiem, gniazdko tuż przy łóżku, nad łóżkiem. To wszystko możesz zrobić według swojego pomysłu.
A czy kupujący są tego świadomi? Bo ja mam takie wrażenie i doświadczenie, że raczej się bardzo, bardzo boją tej wymiany elektryki.
Raczej się bardzo boją, tak? To zawsze ich przeraża, bo wyobrażają sobie olbrzymie kłucie w ścianach, tak jakbyśmy mieli przestawiać zaraz po prostu ścianę z jednego pomieszczenia do drugiego. To jest zabieg, on nie jest może bardzo mało inwazyjny, ale tak jak wspomniałem, jeżeli ktoś maluje pomieszczenie, to równie dobrze tą elektrykę może wymienić, bo to jest tak samo dokuczliwe, czy po prostu niedokuczliwe.
Super. To co nam zostało?
Zostały nam, no oczywiście przedpokój, który też jest tutaj okazały, i łazienka, ale zacznijmy od łazienki.
Jasne. Uch.
Łazienka, no wiadomo, do generalnego remontu, ale to co jest ważne, wszystkie instalacje tutaj w budynku już są wymienione przez wspólnotę, więc wszystkie piony, to co nie wspomniałem, elektryka na klatce schodowej też została wymieniona, więc takie najcięższe rzeczy, które potem ingerują w życie, na przykład jeżeli tu remont byłby dokonany, to już jest za nami.
Zdecydowanie to duży plus. W ogóle ciekawe jest to, że łazienka jest tak jakby po środku, bo mamy duże pomieszczenie po lewej, duże pomieszczenie po prawej. W związku z tym na przykład gdyby to, nie wiem, chciał kupić inwestor, mógłby tutaj z podziałem tych pomieszczeń podziałać.
A no widzisz, do tego za chwilę jeszcze wrócimy.
Okej. Ignacy, obejrzeliśmy mieszkanie, to teraz wyceńmy je na SonarHome. Zobaczmy, co powie nasz algorytm. Dobra, jak wiemy, jesteśmy w Warszawie, przy ulicy Obozowej osiemdziesiąt siedem. Ile to jest metrów, przypomnij mi?
pięćdziesiąt trzy i dwie dziesiąte.
Dobra, wpiszę pięćdziesiąt trzy, dwa pokoje. Jesteśmy na pierwszym piętrze z, z czterech.
Czterech.
Jaki to jest rok budowy?
Pięćdziesiąty piąty.
No, standard myślę, że bez cienia wątpliwości jest do remontu.
Czy do tego mieszkania przynależy jakakolwiek piwnica?
Mamy piwnicę, tak.
O, a ile metrów?
Ciężko to powiedzieć, bo ona jest w stosunkowo ciekawym układzie. Ona jest w kształcie litery U.
Okej, dobra, no ale jest. Nie mamy tu windy, nie mamy balkonu i nie mamy miejsca postojowego. Zobaczmy, co powie nasz algorytm. Często wycenia mieszkania, więc captcha jest wymagana. W tym momencie pokazuje sześćset sześćdziesiąt pięć tysięcy, przy czym pobiorę raport i zobaczę, jakie są widełki cenowe. I w widełkach cenowych cena jest między sześćset trzydzieści dwa tysiące a sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiem natomiast, że mieszkanie znalazło już swojego nabywcę, więc Ignacy, proszę Cię, uchyl rąbka tajemnicy i powiedz, jaka jest finalna cena transakcyjna.
Zanim tą tajemnicę zdradzę, opowiem może, jak to wszystko się zaczęło, przez co przechodziliśmy, bo trochę przygód w międzyczasie też było.
Super.
Właściciel na początku zrobił wycenę, tutaj w waszej wyceniarce też sonarowej, w listopadzie zeszłego roku. Wtedy ta cena była określona przez, przez wyceniarkę Sonara w granicach sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy, więc wyżej niż na przykład teraz u Ciebie tutaj wyszło.
Tak, no bo trzeba tutaj <laughs> uczciwie powiedzieć, że w dwudziestym czwartym roku, jeszcze w listopadzie, te ceny mentalnie były na poziomie górki z dwudziestego trzeciego roku, a dzisiaj już jesteśmy w zupełnie innym momencie.
To prawda. sześćset dziewięćdziesiąt no to jest około dwanaście tysięcy dziewięćset za metr kwadratowy.
Mhm.
Taką wycenę otrzymał. Po przeanalizowaniu też rynku lokalnego, tak jakie tutaj mieszkania były na sprzedaż, zauważył, że tak naprawdę wszystkie inne mieszkania sprzedawane są, czy oferowane są w cenach od czternastu i pół do piętnastu i pół, czasami do szesnastu tysięcy za metr kwadratowy. I to też mieszkania do generalnego remontu, a czasami na wyższych piętrach bez windy, tak? Więc mniej atrakcyjne.
Mhm.
No i w jego głowie powstało dosyć duże zamiesza-, zamieszanie. Sam też nie wiedział, jak do tego tematu podejść. I wtedy spotkaliśmy się, czy spotkał właśnie mnie. Spotkaliśmy się na koniec lutego, w marcu wystartowaliśmy ze sprzedażą.
I od jakiej ceny zaczęliście?
Ja zazwyczaj przed samą sprzedażą robię też swoją własną wycenę, bo wiadomo, że przykładowo wasza wycena to jest robiona przez algorytm, więc nie są brane wszystkie specyfikacje danego mieszkania pod uwagę. Tak?
Jasne.
Czy na przykład głośność, czy jakieś poszczególne ułożenie pomieszczeń, ułożenie okna, to wszystko tak naprawdę ma znaczenie.
Pełna zgoda.
Więc ja, robiąc moją wycenę, wziąłem to pod uwagę, wziąłem też pod uwagę ceny transakcyjne, czyli sprzedażowe mieszkań, które były też sprzedawane w okolicy.
Mhm.
I znając też ich standard, czy stan po prostu techniczny, mogłem oszacować tą cenę, z jaką powinniśmy wystartować. I ona przy obecnym rynku, czy wtedy, wtedy jak to wyglądało i przy danej konkurencji, racjonalnie wyglądało, żeby podejść trochę ponad waszą wycenę. Startowaliśmy z ceną siedemset dziewiętnaście tysięcy, czyli to jest za metr kwadratowy trzynaście i pół plus minus.
Okej.
I jak? Udało się sprzedać za tę cenę?
Za tą cenę nie. W międzyczasie mieliśmy też kilka e, różnych rozwiązań, e, bo przed samą sprzedażą to mieszkanie też wyglądało inaczej, jak też dzisiaj je zobaczyliśmy. Też przed pierwszą prezentacją e, mieszkanie zostało opróżnione i teraz wygląda dużo lepiej. Dużo lepiej się prezentuje, te pomieszczenia wyglądają też na większe. Tak? Mhm. Właściciel nie miał za bardzo na to wszystko czasu, ma pracę, która też tak naprawdę zajmuje go w pełni e, każdego dnia, więc to wszystko było tak naprawdę na moich barkach. No i myślę, że podołałem.
Super. I przy tej cenie siedemset dziewiętnaście tysięcy był ruch? Przychodzili zainteresowane osoby, żeby obejrzeć to mieszkanie?
Nie pamiętam dokładnie, ile w danym okresie mieliśmy prezentacji, mieliśmy ich kilka, ale tak naprawdę zderzałem się tutaj z, dużą, z dużym dystansem klientów, którzy to mieszkanie oglądali.
Mhm.
Mieli do wyboru zupełnie inne mieszkania, czasami w lepszym standardzie, niekoniecznie może w tej części Warszawy, ale krótko mówiąc, żadna oferta nie padła i nikt nie był zainteresowany dalszymi rozmowami, więc stosunkowo szybko musieliśmy przejść do no, zracjonalizowania także tutaj tej ceny i nastąpiła tam obniżka około trzydziestu tysięcy, co sprawiło, że tych prezentacji było więcej.
Okej.
Tak naprawdę ogólnie miałem tutaj dwadzieścia sześć prezentacji. Uff. Tak, no, każdy, kto działa w branży, to wie, że jakby to nie jest bardzo mała ilość, to jest raczej w tym górnym pułapie i do takich liczb zazwyczaj się nie dochodzi.
Zdecydowanie. To opowiedz, kto przychodził oglądać to mieszkanie? Jaki to profil kupującego?
Tutaj mieliśmy kilka podejść do klienta docelowego. Tak? Na początku wyobrażałem sobie tutaj najprawdopodobniej jakąś młodą parę, młode małżeństwo. Przez wzgląd po pierwsze na lokalizację, po drugie samo ułożenie mieszkania. Tak? Docelowo można tutaj zrobić dwie osobne sypialnie i salon z aneksem kuchennym, co jest tak naprawdę super rozwiązaniem. Mhm. I myślałem, że tak tutaj też ta sprzedaż się zakończy.
No właśnie, mówisz ze względu na tą lokalizację. A co byś mógł powiedzieć o tej lokalizacji? Co ją wyróżnia? Jakie ma plusy, ale też może szczerze, jakie są tutaj minusy?
No wiemy, że jeżeli chodzi o Koło, czyli tą część Woli w Warszawie, jest to raczej spokojna okolica. Tak? Życie trochę wolniej tutaj płynie, mamy dwa duże zielone obszary, bo mamy lasek na Kole oraz park Moczydło. Tak? Więc to dla kogoś, kto na przykład lubi z pieskiem chodzić na spacery, czy nawet aktywność sportową, jest to mhm. bardzo dobre rozwiązanie. Mamy bas- basen blisko, halę sportową, wszystko to jest pod ręką. Komunikacyjnie też jest stosunkowo wygodnie, bo do metra jest troszkę ponad kilometr, a z drugiej strony mamy tak naprawdę tramwaje tuż pod oknem. Co z jednej strony jest atutem, ale bardzo często, jak się okazało na prezentacjach, było tutaj elementem wykluczającym to mieszkanie.
Jasne. No to wracając, i co? Po obniżce ceny o trzydzieści tysięcy znalazł się nabywca?
Mieliśmy kilka sytuacji już podbramkowych. Finalnie klienci, którzy najczęściej byli zainteresowani, wchodzili w rozmowy jakieś negocjacyjne, to byli inwestorzy.
Mhm.
Inwestorzy w różnym kierunku, czasami było to pod kątem długiego najmu, czasami krótkiego najmu, żeby zrobić tu na przykład dwa pomieszczenia, trzy pomieszczenia, bardzo różnie. Jednak nawet gdy już dochodziło do jakichś zaawansowanych rozmów, oferta na przykład została zaakceptowana przez właścicieli, klient się wycofywał. I po trzech czy czterech takich sytuacjach musieliśmy jeszcze raz przeanalizować, jak wygląda rynek i zejść z tą ceną jeszcze troszkę niżej.
I do jakiego poziomu musiałeś zejść, żeby w końcu znaleźć tego końcowego nabywcę?
Po przeanalizowaniu tego, jakie po pierwsze oferty padały ze strony potencjalnych nabywców, uznaliśmy wspólnie też z właścicielem, po moim gdzieś tam tłumaczeniu całej sytuacji, że zejdziemy tutaj do ceny sześćset trzydzieści pięć tysięcy. Czyli to jest poniżej dwunastu tysięcy za metr kwadratowy.
To była już ta finalna cena transakcyjna?
To nie była jeszcze finalna, finalna jest już bardzo blisko, skończyliśmy na sześćset dwadzieścia pięć, czy po jakichś tam delikatnych negocjacjach.
Kto to kupił?
Kupił to inwestor, który, uwaga, zrobi tutaj trzy mikrokawalerki na pięćdziesięciu dwóch metrach.
Wow! Nieźle. Wydaje się, że chyba złapał okazję. Był to dobry moment na negocjację cenową, no i faktycznie to mieszkanie pozwala na spory potencjał, jeśli chodzi o przeróbki.
Grubo tutaj idziesz. Nie do końca tak łatwo powiedzieć, czy złapał okazję, czy nie. Tak najważniejsze, że obie strony są zadowolone, czyli zadowolony jest i kupiec, i sprzedawca, więc myślę, że cel został osiągnięty. To mieszkanie jest y, trudne, tak? I przez te dwadzieścia sześć prezentacji zdążyłem się o tym naprawdę przekonać. Y, jest stosunkowo głośne, bo mamy przystanek tramwajowy tuż obok, więc dla osób szukających mieszkania na swoje własne potrzeby często to jest y, wykluczające. Ułożenie pokoi też jest y, specyficzne, bo mamy po jednym oknie, które nie do końca oświetla całe pomieszczenie. Tak? To nawet chodząc teraz po mieszkaniu też to jest zauważalne, jesteśmy w ciągu dnia, co dopiero na przykład wieczorem albo wcześnie rano. Więc y, są zawsze plusy i minusy. Tak? Na trzy mikrokawalerki myślę, że super sprawa.
Super. Ignacy, napracowałeś się, ale osiągnąłeś sukces. Bardzo Ci gratuluję i bardzo Ci dziękuję za zaproszenie nas i za pokazanie tej nieruchomości.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Obejrzeliśmy dzisiaj dwupokojowe mieszkanie na pięćdziesięciu trzech metrach do remontu w kamienicy bez windy tuż przy torach tramwajowych. Niełatwy temat. Poznaliśmy też Ignacego, który wykonał ogrom pracy, żeby to mieszkanie sprzedać. I sprzedał, ale sporo poniżej pierwotnych oczekiwań właściciela. Ten przykład dobitnie pokazuje nam, że dzisiaj rynek jest w zupełnie innym miejscu niż rok czy dwa lata temu. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał. Jeśli tak, kliknij lajka, dzwoneczek, subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.